Dzień dobry. Środek lata, zapraszam Was na kolejny spacer po działce. Co się zmieniło? Ano przede wszystkim czosnek się suszy. O, całkiem przyzwoicie w tym roku. No jeden taki egzemplarz troszkę większy, ale to samosiejka, notabene. A tak, no mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Jeśli chodzi o dynie, to niestety uprawa dyń w donicach była nieudana, bo zobaczcie, że tutaj dynie to są te skrajne donice, czyli ta i tamta. No i tutaj nic z tych dyń nie będzie, bo te owoce, które tam się zawiązały, to pospadały. Jeśli chodzi o melony, jest ciut lepiej. Ten już widzę, że chyba zaczyna dojrzewać, bo taki żółty. Tutaj też nie jest taki zły. I tutaj jest jeszcze jeden. Tutaj chyba nie widać. Tak to może w ten sposób. Ale też nie jest za różowo, więc w przyszłym roku rezygnuję z tej siateczki. To będzie grządka tylko typowo truskawkowa. A dynie i melony pójdą do gruntu, ale to jeszcze inwestycja przede mną. Jeśli chodzi o pomidory w donicach, no to tutaj te pomidory wyglądają bardzo słabo, a to głównie z tego powodu, że one tutaj mają bardzo dużo światła. Ale mimo tego, że tak słabo wyglądają, to jakieś tam owoce mają. One tutaj zostały tylko dlatego, że szkoda mi było ich wyrzucać. Porzeczki już zebrane, ale zobaczcie, co się dzieje z mszycą. Zobaczcie. Mrówki po prostu znoszą sobie tutaj ziemię, żeby ochronić mszycę od słońca, bo tutaj jest, no w tej chwili już jest po południu, więc jest to w cieniu, ale do południa to jest bardzo mocno nasłonecznione. Buraczki, no w miarę one tutaj bardzo słabo wschodziły, ale zobaczcie, że aż tak wielkiej tragedii nie ma, parę buraczków tutaj będzie. Jeśli chodzi o fasolkę, to już jej sporo nazrywałem. Ja już to miałem zrobić w ubiegłym roku, że ograniczyć się tylko i wyłącznie do tej żółtej fasolki i do tej fasolki ewentualnie zielonej, czyli tylko do tej fasolki. Ta jest bardzo słaba, chociaż ona jest smaczna, ale wygląda słabo.
Tą fasolkę tutaj potraktowałem tym preparatem Zielony Burz. To jest taki naturalny preparat i chyba to jej trochę pomogło, ale pewnie nie za dużo. Całkiem nieźle fasolka się udała. W przyszłym roku będzie, tak jak mówiłem, tylko żółta i ewentualnie zielona. Selerki rosną przyzwoicie, chociaż jeszcze aż tak dużego korzenia nie mają, ale jeszcze mają sporo czasu. Z tych selerów jestem bardzo zadowolony. W przyszłym roku też poproszę mojego przyjaciela pszczelarza, wędkarza i jeszcze wielu innych zalet, żeby też mi przywiózł takie piękne selerki, bo to nie są z mojej uprawy. Jeśli chodzi o paprykę, to w tym roku z papryką jest gorzej niż słabo. Są co prawda jakieś owocki i to może nawet nie najgorsze, ale jest ich mało. Krzaki papryki są bardzo małe i to tak sobie wygląda niezbyt. No ale cóż, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Przy okazji zobaczcie, borówka tuż oberwana. O tej gałęzi zapomniałem oberwać. I zobaczcie, jak to wygląda. Całkiem nieźle. Jeszcze jest sporo zielonych boróweczek. Jeśli chodzi o cebulkę, to cebulka cukrowa, ona się nazywa Exhibition. To całkiem, całkiem, zobaczcie, jaka ładna. Natomiast to miała być też cukrowa, a wyszła czerwona. Ona ma jeszcze czas trochę, żeby urosnąć, ale tutaj aż tak nie będzie. Ogórki, no niestety, one coraz słabiej się tutaj udają. Chociaż ziemia była wymieniona, to jednak mimo wszystko będę musiał chyba w przyszłym roku zmienić grządkę na te ogórki i jeszcze nie wiem, w którym miejscu. Są, rodzą się, aż tak bardzo dużo ich nie ma, ale tutaj nie wiem, czy widzicie, spróbuję przybliżyć, widzicie, coś tam jest. Te ogórki też potraktowałem tym preparatem ekologicznym Zielony Burz i może to trochę pomoże. Jutro jeszcze raz powtórzę ten preparat, bo on nie wymaga tam żadnej karencji, to jest naturalne i można od razu zrywać. Jeśli chodzi o szklarnię, no to w szklarni wygląda to tak. No, szału nie ma, ale ja jestem zadowolony, wam powiem. Dojrzewają pomidorki i to całkiem, całkiem nieźle.
Jest ich trochę, trochę gęsto, ta szklarnia jest malutka, ale coś tam, coś tam z tego będzie. Idźmy dalej. Tutaj mamy marchew. Ona bardzo słabo powschodziła, ta marchewka. Przez to ma tutaj dobre warunki do rośnięcia, ale prawdopodobnie w przyszłym roku se odpuszczę marchewkę. Tutaj jeśli chodzi o pietruszkę, to jakoś to wygląda. Pory rosną sobie tak średnio, bym powiedział. Niektóre się o tak pokręciły, one są jakieś chore, jak widzicie. Niektóre rosną całkiem przyzwoicie. Tutaj nowy zasiew. Zobaczcie. Trzy rodzaje sałat, a chyba nawet cztery. I koperek. Tutaj też ma się całkiem, całkiem nieźle. Ta cebula to no niestety ani nieopielona grządka, to moja wina, ani niezbyt dobrze ta cebula tutaj się udaje. No może nie ma tragedii, ale liczyłem na coś więcej. Bardzo dużo tej cebuli po prostu tutaj wyginęło. Ta pierwsza grządka to jest cebula cukrowa jeszcze, bo tutaj widać ta czerwona, która też miała być cukrową i tutaj jest moje zadanie na dzisiaj, żeby tą grządkę opielić. No zioła to wiadomo się rozrosły. Bazylia, bazylia czerwona. No i tutaj mięty. Ta tutaj kwitnąca mięta to jest ta, która przezimowała. Natomiast te są świeżo posadzone mięty. I tutaj mamy też rabarbary. I to jest rabarbar malinowy, proszę ja Was. No to jest ten rabarbar, który pozostał. Tutaj mamy buraczki, drugą grządkę buraczków. Zobaczcie, że tu piękniej widać. Mam nadzieję, że to będzie widoczne, że są dwa gatunki tych buraczków po liściach.
Prawda? Jedne większe, bardziej zielone, drugie bardziej czerwone. No i zostały moje pomidorki. Chyba nie wyglądają najgorzej, tak mi się wydaje. Tutaj już widzę, że żółte to już trzeba by zerwać. Tutaj malinowy kapturek te się nazywają. Te się nazywają OX Heart. To też jest OX Heart. A to bawole serce. A tutaj chciałem Wam pokazać jalapeno w doniczce, w szklarni całkiem nieźle wyglądają. Zobaczcie, tutaj jaki piękny arbuzowy. To też jest chyba malinowy. Nie, to jest Marzano. Marzano. I chodźmy dalej. Dalej. Porzeczki zerwane. Borówki w większości zerwane. A tutaj mamy winogronka. One całkiem nieźle wyglądają. Miejmy nadzieję, że coś w tym roku, ale kwas, że coś w tym roku damy radę skubnąć. Agresty zerwane, porzeczki zerwane. I tutaj mamy pomidorki koktajlowe. Przy tym słońcu to ciężko coś nagrać, ale widzicie, że rosną. I widokiem na borówki, które zostały przeze mnie oberwane, kończymy na dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia.